Siema widzowie, dzisiaj wbijamy na targi ogrodowe koło Przechlewa. Tu wjeżdżamy na bramkę, jest opłata za parking. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę. Dziękuję, udanego dnia.
Dziękujemy.
Trzymaj.
<laughs> Miłego dnia.
Miłego dnia.
O, spore to tutaj widzę.
No, witam widzowie. Dzisiaj pojedziemy na targi roślinne i już widać blisko dmuchańce.
Jest to na lotnisku, jak widać jest to pas lotniskowy, gdzie kiedyś lądowały samoloty. Bardzo profesjonalnie przygotowany. Jest świnia, jest punkt medyczny. Rozrywek dla dzieciaków nie brakuje.
Tu widzę jakiś dzbanek.
A no,
Jakiś dzbanek jest. Jak zimno.
trochę zimno jest, no jest 6 stopni.
Lody są za zimne.
Kiełbaska, wiedziałem, że dzisiaj tutaj na zdrówko.
Tu jakieś napoje.
No.
No te zimne.
Co to jest? Oscypki! Za jakie wielkie oscypki tu są. <laughs>
Ogromne.
To jest ocieplenie do domu.
No. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, w jakiej cenie kapelusze?
Kapelusiki mamy w cenie ten model, tej z góry tutaj jest za 30 zł, a tamte są po 6 dyszek, te tak z tymi kowbojskimi bajerami, bardziej takie wyprofilowane i grubszy ma materiał.
Tak. A ten brązowy właśnie u góry?
Tamten brązowy 6 dyszek cenimy.
6 dyszek. Tego wezmę.
Proszę bardzo.
No jeszcze i tak.
Auto to.
Winogrona. Ale to super wygląda.
Wycinają i skręcają, nie?
Się można w to wgapić jak szpak w gnat. Tak?
Tego patrz kociak.
No wiedziałem, że to kociaki, nawet dwa.
Coś to jest po ilu latach?
Takie wysokie.
Tak wysokie, ona rośnie ona panu w tym roku rośnie do 150.
Mhm.
Będzie taka.
Będzie miał ile będzie miał tych całych kłączy?
Czy dostanie jakiegoś?
Ona nie będzie.
Nie będzie miała jeszcze, nie?
Będzie miała.
Będzie miała.
Będzie miała w tym roku 1, 2, 3 maksymalnie.
Aha, no to wystarczy. Aha.
I co roku się będzie rozrastała.
A to później już wiemy. Okej. Dobra, ja będę wracać.
Dobra, no nie będziemy mieć, nie?
My poprosimy pęczek laurowiśni i tą
Raz, dwa, trzy, bo
Trzy różne?
dobrze.
trawę.
Ta do przodu.
Teraz już szukamy czegoś.
Teraz tak.
Malinowy olbrzym. Poziomki mamy już.
Mama, co ty robisz? Rękę na dół.
No właśnie, bo ja chcę krzaki oglądać.
No.
Czekaj, pomyliłyśmy. Tak.
Suprema. Supertunia. Petunie nawet.
Tak, teraz, tak, teraz.
Chodź, ale są śliczne. Ciekawe, czy da się pogłaskać. Da się pogłaskać? O, ale mam futerko. Chcesz pogłaskać? No to spróbuj. <laughs> Ale śmieszne takie.
Po jednym tak z płaskiej rączki.
O, spróbuj. <laughs> Ale pocieszne to zwierzęta są.
Większość zwierząt jest pocieszna.
No, dokładnie.
To ludzie czasem są tacy niesforni.
Aj.
A zwierzaki to...
Zwierzaki są zawsze kochane, nie?
Z jakiegoś względu mamy w domu koty.
Ale miłe. Także na podsumowanie to jest nasz zakup. 150 zł za 10 sztuk. Laurowiśnie. Sobie troszkę tu odgrodzić. Od przyszłej drogi rowerowej, asfaltowej mają zrobić nam tu niedługo. Tu widać pozostałości po montowaniu
Co ja robię?
zbiornika.
Macie, co tak mało TikToków ja mam?
Tu mamy jedno drzewko jeszcze kupione. Mirabelka. Ałycza. Tu jakieś samosiejki.
Ja chcę to białą. Ja chciałam białą.
To jest takie właśnie drzewko. Tak, znam się strasznie. No i jakaś mirabelka będzie. Coś nam tu jest, zdychają. Macie pomysł? Czy to jeszcze da się uratować? Czy już jest pozamiatane?
Chciałabym się bawić do domu?
Nie widać tu żadnego pajęczaka czy coś innego, co mogłoby to zeżereć.
Albo do domu.
<clears throat> Dajcie znać, co by tam można było porobić przy tym.
Motyl!